Minęło już dziewięć lat od kryzysu migracyjnego z dwa tysiące szesnastego roku, ale jego skutki wciąż są odczuwalne w całej Europie. trzeciego czerwca upadł holenderski rząd, tak dobrze zgadujesz, z powodu migracji. Geert Wilders wycofał swoją partię P W V z kruchej koalicji po tym, jak jego partnerzy odmówili przyspieszenia realizacji jego twardej, dziesięciopunktowej propozycji. Na czym polegał ten plan? Zakładał zamknięcie granic, likwidację ośrodków dla uchodźców, deportację Syryjczyków objętych czasową ochroną oraz zakaz łączenia rodzin. We Włoszech premier Giorgia Meloni podpisała kontrowersyjne porozumienie z Tunezją, aby ograniczyć wpływ ludzi do Włoch oraz z Albanią, by przetwarzać wnioski azylowe poza granicami U E. O tym powiemy w dalszej części filmu. I lista na tym się nie kończy. Każde państwo nadal robi swoje. Ale Unia Europejska już wcześniej porozumiała się w sprawie wspólnego rozwiązania nowego paktu o migracji i azylu. Pakt miał zastąpić krajową mozaikę regulacji wspólnym podejściem na poziomie U E. Poświęciliśmy mu już nawet cały osobny film, link do którego znajdziesz powyżej. Dla tych, którzy nie wiedzą, Pakt migracyjny U E oficjalnie wszedł w życie jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale ze względu na dwuletni okres przejściowy jego realne wdrożenie dopiero się zaczyna. Pakt opiera się na pięciu głównych filarach. Numer jeden. Obowiązkowy system solidarności. Każde państwo członkowskie musi pomóc albo przyjmując określoną liczbę osób ubiegających się o azyl, albo wspierając działania kadrowo i logistycznie, albo płacąc dwadzieścia tysięcy euro za każdą osobę, której nie chce relokować. dwa. Rozporządzenie w sprawie kontroli wstępnej. Wprowadza surowsze kontrole graniczne. Wszystkie osoby przybywające na terytorium U E mają być w ciągu trzech dni poddane weryfikacji tożsamości, stanu zdrowia i bezpieczeństwa. trzy. Reforma systemu Eurodac pozwala na dłuższe przechowywanie danych biometrycznych, by lepiej śledzić przemieszczanie się migrantów. cztery. Rozporządzenie kryzysowe wprowadza specjalne zasady na wypadek nagłych napływów migrantów, ale przy zachowaniu zasady współodpowiedzialności. pięć. Rozporządzenie w sprawie zarządzania migracją precyzuje, kto za co odpowiada, by zakończyć obecną sytuację łatanych przepisów. Po latach impasu pakt został okrzyknięty historycznym przełomem, ale też daleko idącym kompromisem. Prawica sprzeciwiała się przymusowemu przyjmowaniu migrantów, a lewica ostrzegała przed ryzykiem naruszeń prawa człowieka. Mimo to pakt jest teraz prawem U E i stanie się w pełni egzekwowalny w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Ale nawet zanim nowy pakt migracyjny U E zostanie w pełni wdrożony, już napotyka poważne problemy. Weźmy przykład Polski. siódmego lutego premier Donald Tusk miał powiedzieć Ursuli von der Leyen, że Polska nie zamierza stosować się do nowych zasad. Jego argument? Polska przyjęła już prawie milion uchodźców z Ukrainy. To drugi największy wynik w U E po Niemczech, mimo że ludność Polski stanowi tylko połowę ludności Niemiec. Z punktu widzenia Warszawy Polska już zrobiła więcej niż musiała. Unia Europejska za pośrednictwem von der Leyen de facto to uznała, sygnalizując, że Polska może otrzymać pewną elastyczność we wdrażaniu nowego systemu, biorąc pod uwagę jej rolę w wspieraniu Ukrainy.
Ale sprawy mogą pójść jeszcze dalej. Nowy prezydent Polski wywodzący się z PiSu ma możliwość wetowania ustaw. To może otworzyć drogę do biernego oporu, przeciągania wdrażania, opóźniania organizacji administracyjnej czy wykorzystywania luk prawnych do spowolnienia i egzekwowania przepisów. I nie chodzi tylko o Polskę. Węgry i Słowacja całkowicie odrzuciły pakt, określając go jako zagrożenia dla suwerenności narodowej. Premier Węgier Wiktor Orban nazwał mechanizm solidarnościowy prawnym przymusem i odmówił przyjmowania osób ubiegających się o azyl, zamiast tego otaczając Węgry ogrodzeniami i stosując praktykę odpychania migrantów od granicy, tak zwanego pushbacks. Słowacja pod rządami premiera Roberta Ficy również odmówiła przyjęcia relokowanych migrantów, jak i również zapłaty dwudziestu tysięcy opłaty za rezygnację, nazywając pakt dyktatem U E. Szczerze mówiąc, to poważny cios. Pakt miał oznaczać nowy etap w polityce migracyjnej Europy, przywrócenie porządku w chaosie i przeciwdziałanie narracji skrajnej prawicy o bezczynności Unii. Tymczasem wszystko pokazuje na to, że może skończyć się porażką, więc nie wygląda to dobrze dla paktu. Co dalej? Najpierw najważniejsze. Imigracja do Europy zwalnia. Liczba wniosków o azyl spadła z dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ale warto to osadzić w kontekście. W zeszłym roku wciąż odnotowano czwartą najwyższą liczbę wniosków azylowych od momentu, gdy Eurostat zaczął zbierać te dane, czyli co najmniej od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Krótko mówiąc, problem daleki jest od zakończenia. Jednym z krajów, który przynajmniej pod względem liczbowym najskuteczniej zarządza migracją, jest Dania. Dania stosuje tak zwaną politykę zera azylowego. Cel jest prosty: uczynić kraj jak najmniej atrakcyjnym dla nieregularnych migrantów. Wnioskodawcy trafiają do oddalonych ośrodków, wsparcie finansowe jest minimalne, a osoby z odrzuconym wnioskiem są nakłaniane do wyjazdu, areszt deportacyjny to ostateczność. Uchodźcom przysługuje głównie tymczasowa ochrona, a nie prawo do stałego pobytu. Ich status jest regularnie weryfikowany. Jeśli warunki w kraju pochodzenia zostaną uznane za bezpieczne, pobyt może zostać cofnięty. Tak było w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdy ponad czterysta pięćdziesiąt Syryjczyków z regionu Damaszku straciło status uchodźcy. Główny nacisk kładzie się na samowystarczalność, a wsparcie integracyjne jest ograniczone. Prawa do łączenia rodzin są ściśle ograniczone, zwłaszcza dla osób z tymczasowym statusem. Możesz teraz zapytać, czy to nie jest sprzeczne z prawem Unii Europejskiej? I miałbyś rację, dla większości krajów tak. Ale Dania ma oficjalne wyłączenie z unijnego wspólnego systemu azylowego. Wynegocjowała je już w latach dziewięćdziesiątych, gdy powstawały pierwsze przepisy U E dotyczące sprawiedliwości i spraw wewnętrznych. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, możesz zostawić łapkę w górę pod filmem, a jeżeli chcesz wiedzieć więcej o newsach z całej Europy, zasubskrybuj kanał Po Prostu Europa.